Jak mieszkałem jeszcze w Familoku, to nie mogłem wieczorami spać przez jebane tamburyny, które grały nade mną przez całą noc. Nad moim mieszkaniem rozgościła się rodzinka Pyrów, matka Pyro i jej piźgnięta córeczka Damian, która chodziła na jakieś kółko muzyczne czy chuj wie co. Pewnej nocy nie wytrzymałem i udałem się do tego pojebanego kurwidołka. Otwieram wrota i widzę Damiana grającą na jakimś ukulele. Mówię do niej, utkaż wreszcie dziursko jebany szonie. Patrzę się na nią wkurwiony, a ona na mnie, a ja na nią. Nagle totalnie z pizdy uśmiechnęła się i powiedziała: zalej mnie. Również się uśmiechnąłem i poszedłem wykonać robotę. Po chwili do mieszkania wbiła pani Pyro. Patrzę się na jej ślepia. Skoro zalewasz moją córkę, zalej mnie. Naplułem jej do mordy i ryknąłem. Wypadł menelu, bo zalewam ci córę. Patrzę na Damianka, a ona stoi dziwnym kalkulatorem w łapie. Skoro nie chcesz zalać mojej matki i mnie, to zalej papieża. O kurwa. Powiedziałem, po czym wyjebałem intę przez okno. Okazało się, że te pojeby chciały się mnie pozbyć sposobem na zalanie. Nie na mnie takie numery, suki, powiedziałem, po czym ukradłem auto i pojechałem w pizdu na Śląsk. Pamiętajcie, dzieci, jebać Bydgoszcz, tylko Śląsk.